Nie spodziewałam się, że film na temat prawidłowego pomiaru ciśnienia tętniczego spotka się z takim zainteresowaniem. Było pod nim naprawdę bardzo dużo komentarzy, no i wielu z Was wpisywało swoje konkretne pomiary, wartości i pytaliście, czy one są prawidłowe, czy są za wysokie, czy powinniście się zacząć już tym niepokoić, a może umówić się już na wizytę do kardiologa. Także dzisiaj chciałam przygotować dla Was taki film, w którym podam ogólnie przyjęte normy dotyczące pomiarów ciśnienia. Będę je zaokrąglać, żeby było Wam po prostu łatwiej, ale mam nadzieję, że to da Wam już jakiś pogląd na to, czy warto zacząć się niepokoić, czy nie. Także wyróżniamy ciśnienie optymalne, prawidłowe, wysokie prawidłowe, no i nadciśnienie. Nadciśnienie pierwszego stopnia, drugiego i trzeciego stopnia. No i oczywiście żaden kardiolog nie rozpoznał u Was nadciśnienia na podstawie jednego pomiaru. Szczególnie, że wielu z Was, tak jak wpisaliście w komentarzach i to jest też to, co ja obserwuję na co dzień, cierpi na tak zwany syndrom białego fartucha, czyli zawsze pomiary, które są wykonywane przez lekarza, przez fizjoterapeutę, przez pielęgniarkę w jakichś placówkach medycznych są wyższe niż te, które zwykle robicie w domu. Także żeby nie zaprzepaścić wizyty u kardiologa, na którą zwykle długo czekacie, to po prostu odpowiednio się do niej przygotujcie. Sugeruję, żebyście założyli taki dzienniczek ciśnień i robili pomiary 2-3 razy w ciągu dnia przez 5 do 7 dni i z takim dzienniczkiem poszli do lekarza. Na pewno będzie mu łatwiej ocenić Wasze ciśnienia i zaplanować prawidłowe leczenie farmakologiczne na podstawie takich rzetelnych pomiarów, które będą wykonywane w zaciszu domowym w prawidłowy sposób, niż na podstawie jednego czy dwóch pomiarów, które zrobił u siebie w gabinecie. Także dbajcie o siebie, mierzcie ciśnienie, a jeżeli tylko uważacie, że jest taka potrzeba, nie zwlekajcie, zapiszcie się do kardiologa.